Co my tu mamy? Leczo mamy. Hmm. Jest kurczak. Jest kukurydza. Jest, kurwa, co to było? Cukinia czy kabaczek?
Po kolei, po kolei.
No, po kolei.
Szklimy cebulkę i czosnek na rondlu.
Szklimy, szklimy. W rondlu, w oleju.
W oleju szklimy cebulki i czosnku wedle uznania.
Wedle uznania. Ale lepiej dużo i żeby czosnek nie był, nie był chiński, tylko polski.
Następnie. Dużo.
Niestety kupiliśmy...
Polski czosnek.
To jest chiński czosnek.
Nie pierdolisz.
Jest chińskim czosnkiem, ponieważ jest taki wielki.
Dobry polski czosnek.
<laughs> Nie, bo jest słaby człowiek.
Pierwsza klasa. Potem wpierdalamy pomidory. My wpierdoliliśmy sześć pomidorów. I Kacperek opowie, co z nimi najpierw zrobiliśmy.
No, trzeba je sparzyć, także bierzemy pomidora, nacinamy krzyżyk od dołu i wycinamy gniazdo nasienne, tak? Po czym wkładamy je do garnka, zalewamy je wrzątkiem, który uprzednio możemy sobie przygotować w czajniku elektrycznym firmy M P M Products. <laughs> Kurczę. No i tak.
Po pomidorkach.
I następnie wlewamy wrzątek do gara, pomidory się sparzają, po pięciu minutach możemy wyjąć pomidory, skóreczka elegancko odchodzi.
A.
Proszę mnie tu nie filmować, bo jestem dość niefotogeniczny dziś.
To to pomidorki w kostkę i do gara z cebulką i one się już tam robią.
Także...
W tym czasie wpierdalamy sobie, przygotowujemy papryczkę. I ja sobie akurat wziąłem po dwie papryczki każdego koloru.
papryczka.
Czyli dwie zielone, dwie czerwone, dwie żółte. No i dobra, w tak zwanym międzyczasie sześć dużych i pół małego, który się ostał w lodówce.
Pomidorów było sześć dużych i pół małego.
W międzyczasie nie możemy zapomnieć o tym, żeby sobie kurczaka pokroić na drobno.
Pokroić i musimy go oczywiście przy, na patelni.
Oczywiście na patelni z olejem, z przyprawami.
No. Na patelni.
Tu jest patelnia po kurczaku, a nasz kurczak już szczęśliwie sobie pływa w tym.
Olejem z przyprawami, tu jest patelnia patelnia. <laughs> Kraina latających noży, kurwa.
A w ogóle yy, to dla Łukasza przecież nagrywamy, no.
Dla Łukasza, tak.
Dla Łukasza, więc Łukaszu.
Łukasz to jest... Leczo, leczo z dedykacją dla ciebie, słuchaj.
Powtarzam, co do tej pory użyliśmy. Dwie cebule w garneczku szklimy z czosnkiem, czyli na, na trzech łyżkach oleju pod przykrywką. Potem pomidorki, papryka, w międzyczasie robimy sobie kuraka, a na sam koniec bierzemy jedną cukinię, obieramy, kroimy w plastry, a potem plastry na ćwiartki, na takie o.
Albo na sześć części.
Albo na sześć części, jak to chce. I ogólnie to wszystko się robi w garze. Gotuje się i ja jeszcze kukurydzę wrzuciłem, tutaj widać. No, aż mi zaparował obiektyw. Kacperku, to może subsumpcja.
Substancja. W międzyczasie popijamy piwo oczywiście.
Of course, gdzie mój bronek?
Twój bronek? Przyniosłem ci, proszę bardzo.
O, dziękówko.
Łomża mocna, w ilości sto dwadzieścia trzy, żaden zimny lech.
No i co? Co tu jeszcze jest, Rzepka? Wszystko powiedziałeś? Nie, nie.
Wszystko powiedziałem, chcę, żebyś ty podsumował.
A powiedziałeś... A mam podsumować.
Tak.
Czyli tak. Sześć dużych pomidorów, dwie cebule, też w sumie dość, no zależy jak kto lubi, no. Jak lubisz cebulę, to weź dwie takie średnie. Jak nie lubisz, to weź jedną <laughs> dużą. Także tak, cztery ząbki czosnku.
Cztery.
No, cztery, ale, no tak, ale w leczo powinno być dużo czosnku. Czyli tak, czosnek, cztery ząbki czosnku, dwie duże, dwie średnie cebule, sześć dużych pomidorów,
Po dwie papryczki każdego koloru.
po dwie papryczki każdego koloru, ku, yy, puszka kukurydzy,
Jo i jedna duża cukinia.
jedna duża cukinia. I jeszcze tak, a przyprawy, o przyprawach mówiłeś?
A przyprawy, no to tak, ziele angielskie, laurowe, majeran, oregano, prowansja, bazylia, co kto lubi, browarro.
To już tam sobie jak zasmaczysz, no. Oregano, bazylia, browarro, czy tam inną zieleninkę.
No i ogólnie tajemnicą sukcesu jest to,
Mmm, aż mi okular zaparował.
żeby to się trochę, kurczę, porobiło razem.
Zobacz, Michale, urywa dupę. Powąchaj, Michale.
Mmm, bellissimo.
Mmm. Oj, coś mi nie wychodzi to kręcenie za bardzo.
Na, naprawdę, bardzo zacne.
Trzymaj żabcia, no.
No, to co, Łukaszu, życzymy ci powodzenia.
Powodzenia, człowieku, wiesz. Tylko nie, nie, musisz długo gotować, wiesz, bo jakby zrobisz za twarde, to zęby mogą wypaść, no.
Długo gotować, niech się tak bulboni.
End of mixtape, ciach.
Bo...
Smacznego.